Witajcie widzowie. Witajcie widzowie kanału Let Me Melt Away. Witajcie panowie, pani, fanki Toxic Moodu. Dzisiaj mam dla was bardzo smutne wieści, ponieważ chcieliśmy dla was zrobić coś wybitnego, coś super fajnego, coś, co wam dało frajdę na następne parę, paręnaście dni, tygodni. Chcieliśmy zrobić test wojanków. Chcieliśmy zrobić test wojanków. Przejechaliśmy całe nasze miasto. Przejechaliśmy każdą wieś obok. I nigdzie, nigdzie nie było wojanków.
Nigdzie. Nigdzie.
Nigdzie.
Nigdzie.
W każdej żabce wchodzimy. Dzień dobry, są wojanki. Nie, nie ma wojanków.
Nie było.
Nie ma wojanków.
Nigdzie nie było.
Nigdzie nie było wojanków. Dlatego widzowie, chcieliśmy was strasznie, ale to strasznie z tego powodu przeprosić. Ponieważ to smutne wydarzenie dla nas wszystkich. To jest okropne wydarzenie. Chcieliśmy zrobić wielki test, ogromny test wojanków. Ich smaku, ich właściwości, ich wartości leczniczych, ich wartości odżywczych. Ich, nie wiem, ich sposobu odnawiania many.
Many. Sposobu odnawiania many.
Nigdzie ich nie było. Naprawdę nigdzie.
Nigdzie.
Sprawdziliśmy to wszędzie, wszędzie gdzie się dało. Każde możliwe miejsce. Nigdzie nie było wojanków. Nigdzie. Ani jednego smaku. Nawet jednego pojedynczego wojanka nie było w żadnej żabce. Jest nam z tego powodu strasznie przykro,
Ani jednego.
że nie możemy wam zapewnić odpowiedniego kontentu. Dlatego właśnie jest ten filmik, gdzie was strasznie przepraszamy. Ale postaram się to wynagrodzić. Na przykład na streamach. Streamach na kanale Kick, YouTube, Let Me Melt Away. Codziennie staram się robić, codziennie. Zazwyczaj wieczorkiem, jakoś po 16.
Wieczorem.
Dawid, chcesz jeszcze dodać do tej smutnej informacji?
Przepraszamy widzowie, naprawdę, naprawdę was przepraszamy.
Zawiedliśmy was. Nasz rzetelny kanał niestety zawiódł. Wybaczcie. Zajebiste.